Kiedy zbierałam materiały do biografii Edmunda, ludzie opowiadali mi, że był on lekarzem pełnym empatii. To było charakterystyczne dla niego. Z jednej strony profesjonalista, a z drugiej strony lekarz pełen empatii, pochylający się nad pacjentem z ogromną troską, z takim wyczuciem, z wrażliwością. On był nie tylko lekarzem na oddziale zakaźnym, ale także pediatrą i do dzisiaj w rodzinach w Bielsku są ludzie, którzy pamiętają opowieści rodzinne o tym, że matki przychodziły właśnie ze swoimi dziećmi do Edmunda jako do pediatry. I no, mają takie bardzo dobre wspomnienia. Z jednej strony lekarz, który wyleczył te dzieci, stawiał trafne diagnozy, a z drugiej strony lekarz, który widać było i czuć było, że te dzieci kochał, że z empatią do nich się odnosił. Edmund, co ciekawe, w Bielsku pracował zaledwie półtora roku, ale w tym czasie no, bardzo y, zaznaczył swoją obecność. Pracował na oddziale zakaźnym przede wszystkim i w czasach, kiedy nie było antybiotyków, czyli też miał pełną świadomość tego, że, no, że może zapłacić za to swoim życiem. I rzeczywiście ostatecznie tak się stało. Kiedy w listopadzie tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku do szpitala w Bielsku została przywieziona dwudziestoletnia dziewczyna, Rozalia Pala, jak udało mi się też to odkryć, była zarażona szkarlatyną i jedynym lekarzem, który w szpitalu zajął się tę chorą, to był właśnie doktor Edmund Wojtyła. On wchodził do izolatki, gdzie leżała zarażona, opiekował się nią, podawał leki, uśmierzał gorączkę. No niestety jej stan zdrowia tylko się pogarszał i y, kiedy nadeszła agonia, Edmund siedział przy niej przez całą noc i przy nim nad ranem ta dziewczyna umarła. No i oczywiście szkarlatyną zaraził się też Edmund. Trafił do tej samej izolatki, w której leżała przed chwilą jego pacjentka. Bardzo źle znosił chorobę, ogromnie cierpiał, miał gorączkę ponad czterdzieści stopni, plamy czerwone na twarzy, drgawki. No fatalnie znosił chorobę. Kiedy zaczynała się agonia, co ciekawe, ustaliłam to na podstawie dokumentów, poprosił diakonisę o sprowadzenie księdza, poprosił o spowiedź, o, przyjął komunię, przyjął sakrament namaszczenia chorych. Także można powiedzieć, że odszedł przygotowany, co było konsekwencją jego życia. Dla niego wiara była no, czymś najważniejszym.
Wyniósł z domu takie wartości, w duchu tych wartości żył i w duchu tych wartości, ze względu na wiarę, oddał swoje życie dla chorej pacjentki. Z jednej strony poświęcił się jako lekarz, ale z drugiej strony tak bardzo kochał Boga, że miłość bliźniego była dla niego czymś oczywistym i oddał życie dla swojej pacjentki. Jeżeli kiedyś Edmund miałby być beatyfikowany, to właśnie z racji oddania życia dla bliźniego. To jest tak zwana trzecia procedura beatyfikacyjna. Święci zostają świętymi z racji albo na męczeństwo, albo z racji na heroiczność cnót, jako wyznawcy. Natomiast Edmund mógłby pójść tą trzecią drogą jako ten, który oddał życie dla bliźniego. Ciekawe jest, że w pogrzebie Edmunda uczestniczyło niemal całe Bielsko. Oczywiście przyszli wszyscy pracownicy szpitala, nie tylko lekarze, nie tylko personel medyczny, pielęgniarki, ale też na przykład cała administracja, kierowcy karetek. No, ten czyn jego był tak heroiczny, że ludzie chcieli po prostu oddać mu hołd, nawet jeżeli go nie znali. I co ciekawe, w pogrzebie uczestniczyli mieszkańcy Bielska, nawet też ci, którzy nie znali Edmunda. Także no, to było takie zaskoczenie. Nie wiedziała o pogrzebie i o śmierci Edmunda od razu jego narzeczona, ponieważ procedura była taka, że zakaźnie, chorzy na choroby zakaźne musieli być pochowani na drugi dzień. Coś takiego jak przy kowidzie, trzeba było szybko pochować zmarłego. I w pogrzebie uczestniczył z najbliższej rodziny tylko ojciec i brat Karol i ciotka Stefania, która mieszkała w Bielsku.